Siemano graczu, słuchaj, dzisiaj czeka na ciebie kolejna zwariowana porcja gier na telefon. Dzisiaj będą piękne tytuły z otwartym światem, będą horrory, będą wyścigi, będą nawet bijatyki z przedziwnymi reklamami. Musisz to zobaczyć, dlatego oglądaj do samego końca i pamiętaj o subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych super zestawień i fajnych gier na telefon. Dobra, bez przedłużania, zaczynamy nasz gamingowy seans.
Słuchaj, jest to gigantyczny RPG MMO, który w dodatku jest absolutnie, definitywnie i bez podważenia po polsku. Właśnie tak, jest to gra z gigantycznym światem i równie gigantycznie dobrą grafiką.
Ale nie martw się, jeżeli masz troszeczkę gorsze urządzenie, bo zawsze możesz wejść sobie w opcję, obniżyć parę rzeczy, a gra będzie działać płynniej, a i tak graficznie będzie po prostu wymiatać.
Oprócz takiej podstawy jak bogata możliwość dostosowywania wyglądu i ekwipunku naszej postaci, możesz podejmować się takich aktywności jak polowanie na potwory, gotowanie, polowanie na skarby albo zarządzanie naszym koniem. Można śmiało powiedzieć, że to takie Simsy nie dla dziewczyn. Czaisz?
Jest to epicka, RPGowa przygoda, w której myślę, że możesz spędzić tyle czasu, że starczy ci spokojnie rozgrywki do kolejnej zimy.
Tym bardziej, że możesz stworzyć gildię i zagrać w to razem ze znajomymi. Dla mnie bomba i dzięki Sewczenko za przypomnienie o tym tytule. Jezu, muszę wam coś pokazać. Wszedłem sobie na YouTube, żeby zobaczyć najpierw gameplay tej gry. Z czym to się je i tak dalej, wiecie. Widać, jest to jakiś tytuł, który ma hinduskie korzenie, ale ta reklama matrymonialna mnie po prostu rozwaliła. Ale wracając już do samej gry, którą polecił nam Radim i bez wątpienia zrobił on tym nasz dzień, wcielamy się w postać niezłego rozrabiaki, który staje naprzeciwko stada indyjskich fighterów. Walka wygląda tutaj naprawdę epicko, a nasz bohater jest w stanie tworzyć niemal sam z siebie widowiskowe sekwencje ciosów. Dodać do tego trochę slow motion i wychodzi nam z tego niezła bijatyka.
Gra jest po prostu niesamowicie piękna, a fabuła i klimat są równie widowiskowe.
Cała akcja rozgrywa się w alternatywnej rzeczywistości lat 60. Jest to przygodówka ze, słuchajcie, ręcznie tworzonymi lokacjami, które tworzą równoległy świat. Główny bohater jest fizykiem i postanawia spędzić wakacje w małej górskiej wiosce otoczonej lasami. Wprowadza się do skromnego hotelu i już pierwszej nocy przydarzają mu się bardzo dziwne wydarzenia. Teraz już nie ma znaczenia, po co Hans, czyli główny bohater, przyjechał na wakacje. Teraz ma on misję uratowania świata. I ty również. Czeka tu na ciebie około 10 godzin ekscytującej rozgrywki. Szymon zaproponował mi grę, którą ku chwale swojej ignorancji przeoczyłem. No stary, zobacz, co tutaj się dzieje na torze. Istne wariactwo. A graficznie gra wygląda przekozacko, mimo że wyszła, uwaga, 7 lat temu. Jest to dzieło EA, gigantyczne studio, ale jak wiemy, nie zawsze są oni w stanie pochwalić się solidnym tytułem.
A E E.
Będziesz mógł wsiąść za kierownicę takich marek jak Porsche, Bugatti, Chevrolet, Aston Martin i Audi.
Audi, my love.
E A A A A.
Gra zajmuje trochę miejsca, bo ponad 2,5 giga, ale ma w sobie mnóstwo trybów i wydarzeń, a w tym multiplayer, gdzie razem ze znajomymi i graczami z całego świata możesz pojedynkować się w ponad 40 oryginalnych lokacjach.
Za chwilę poznasz medytacyjną przygodę, w której będziesz mógł wcielić się w mnicha, który z kolei będzie mógł wcielać się w kruka.
Gra nie ma celu lub misji, jest to po prostu okazja do eksploracji dużego i malowniczego świata stworzonego w oparciu o górzyste krajobrazy Nepalu. Gra ma do zaoferowania całą gamę wrażeń audiowizualnych, podziwiać świat będziesz mógł z kilku perspektyw, a dodatkowo istnieje tu zmieniająca się pora dnia oraz dynamiczna pogoda. Ten tytuł to nic innego jak szansa do bogatej eksploracji bardzo ładnie zaprojektowanego jak na standardy smartfonów świata. Moim zdaniem idealna na ekstremalnie chilloutową zabawę.
Wydaje mi się, że nie powstała jeszcze gra na telefon w gatunku zombie, która byłaby ładniejsza niż właśnie ta produkcja.
My razem ze swoimi postaciami próbujemy przetrwać na ulicach miast zniszczonych chaosem, jaki spowodowała apokalipsa zombie. Będziemy wykonywać zadania polegające na czasowym eliminowaniu mutantów, zanim się zbliżą do nas na niebezpieczną odległość. Oprócz tego wariantu istnieją tu również inne scenariusze zabawy, które też wymagają od nas dokładności oraz umiejętności strzeleckich oraz chłodnego działania. Imponujący arsenał broni pozwoli nam dobierać optymalny zestaw do każdej misji, a rozwój i modernizacja broni pomoże nam zrobić jeszcze większą rozwałkę na polu bitwy. Dobra, tyle gadania, goń walczyć o przetrwanie.
Jest to bardzo ładny pod względem graficznym tytuł, w którym ewidentnie najwyższy stopień podium zajmuje walka.
W połączeniu z dobrej jakości grafiką, dynamiczna walka pozwala nam doświadczać bardzo przyjemnej rozgrywki, w której w hack and slashowym stylu będziemy rozwalać dziesiątki, jak nie setki przeciwników w przeróżnych lokacjach. W trakcie postępu będziesz poprawiał statystyki postaci oraz uzbrajał ją w coraz wytrzymalszą broń, a klas postaci i specjalności masz aż 7. Ta gra to niekończąca się opowieść, bo czeka tu na ciebie setki misji do wykonania, a nowi wrogowie i przedmioty leją się <laughs> strumieniami. Możesz nawet bawić się tu ze znajomymi, ogarniać pojedynki PvP lub wspólnymi siłami organizować wyprawy na potężnych bossów. Ciekawy tytuł, polecam.
W tej uroczej pod względem graficznym grze łamigłówkowej będziesz miała za zadanie uratować przyjaciół naszego głównego bohatera.
Zostali oni uprowadzeni przez szalonego geniusza i możemy sobie tylko wyobrażać, jakim eksperymentom są poddawani. Na twojej drodze staje co najmniej 40 poziomów, które z pewnością sprawią, że trzeba będzie ruszyć mózgownicą. Każda lokacja skrywa w sobie tajemnice i rozwiązania zagadek, które pozwolą ci ruszyć naprzód. Jest to przygodowa gra w stylu escape roomu z imponującą grafiką i efektami wizualnymi oraz ścieżką dźwiękową, która zdecydowanie robi klimat.
A teraz coś dla tych, którzy szukają horrorkowego dreszczyku emocji.
W tej grze ciężko się nudzić, bo na każdym kroku będziesz napadany przez demony, duchy i inne złe kreatury nie z tego świata. Ta gra nie polega jedynie na ucieczce, ale również na poznaniu historii tego, z czym walczysz. Na przykład poznasz interesującą historię Baby Jagi, w której znajdziesz odpowiedzi na wszystkie pytania dotyczące tej bajecznej postaci. W miarę postępów na kolejnych poziomach spotkasz nowe stworzenia i potwory z własną historią do odkrycia. Będziesz tu odkrywać nieznane światy, chować się, biegać jak szalony oraz rejestrować wszystko na swojej kamerze. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że Ci się podobało, mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś i mam nadzieję, że coś dla siebie tutaj znalazłeś. Trzymaj się, do następnego, mam nadzieję, że już za chwilę. Yo!